Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. Jak wiecie, jesienią pasjami lubię nawiedzać cmentarze. Stąd i nie będzie dla Was zapewne zaskoczeniem, iż dziś udamy się ponownie na ziemię umarłych. Tym razem odwiedzimy zapomniane leśne nekropolie. A przy okazji opowiem Wam trochę o ich topografii i szczególnych cechach. Ruszajmy więc. Czas nie był łaskawy dla większości cmentarzy ewangelickich i olenderskich. Wiele z nich zostało zdewastowanych po wojnie, inne popadły w ruinę w wyniku zapomnienia. A jednak wciąż są to bardzo potężne miejsca mocy, które warto znać i honorować. Ta ziemia bowiem, po której stąpamy, jest tak samo nasza, jak i tych, których kości w niej spoczywają. Kto chce ją zrozumieć i świadomie poruszać się pośród duchów, powinien więc umieć rozpoznawać tego rodzaju lokacje. Wielu z Was pyta mnie o miejsca, w których praktykuję swój kunszt. Jak wiecie jednak, nigdy ich nie zdradzam. Wierzę wszakże, że i wokoło Was mogą się znaleźć równie ciekawe przestrzenie. Nie zawsze jednak umie się je rozpoznać. W czasie tej wyprawy chciałbym Wam pokazać kilka cech, które pozwolą Wam zidentyfikować stare cmentarze. Sprawy oczywiście nie ułatwia to, iż jak wspomniałem, wiele z nich leży w ruinie. Na niektórych nagrobki zostały rozkradzione lub rozbite w drzazgi. Wciąż jednak sam teren może nam dostarczyć wielu informacji pozwalających odnaleźć zapomniane nekropolie. Wystarczy tak naprawdę umieć patrzeć. Na początek więc warto wiedzieć, że większość cmentarzy budowana była na wzgórzach. Jeśli zaś wzgórza w okolicy nie było, wznoszono w tym celu sztuczny nasyp. Jest to pierwsza ważna cecha, która pomoże nam je odszukać. Kolejną jest to, że cmentarze ewangelickie i olenderskie były budowane w większości na skraju lasów, co sprawia, że część z nich aktualnie albo została wchłonięta przez aglomeracje miejskie, albo powróciła do świata natury.
Często można je także spotkać na styku pól i lasów właśnie, co oczywiście dodaje im magii i liminalnego charakteru. Ważne jest także, by nie szukać jedynie nagrobków. Rozejrzyjcie się zawsze za pozostałościami płotu lub studni, którą dawniej posiadał każdy cmentarz. Również i schody mogą wskazywać na istnienie miejsca, do którego ongiś prowadziły. Wielu ważnych wskazówek dostarczy nam także flora. Dawne cmentarze obsadzano w bardzo przemyślany i sensowny sposób z punktu widzenia czarostwa tradycyjnego. Rośliny rosnące na nich nie stanowiły tylko ozdoby, lecz spełniały bardzo istotne, duchowe, magiczne i symboliczne funkcje. Zwracajcie zawsze uwagę na drzewa. Dawne nekropolie obsiewano najczęściej dębami, które to łączą świat żywych i umarłych. Kolejnym często sadzonym drzewem była także lipa, z uwagi na jej opiekuńczą, matczyną moc oraz związek z odradzaniem się życia. Prócz tego w nasadzeniach mogą też pojawić się jesiony i tuje. Drzewa tego rodzaju będą odcinać się wyraźnie od reszty lasu, w większości przypadków złożonego z sosen. Będą także posadzone rzędami, pozwalając zidentyfikować dawne alejki lub zarys całego cmentarza. Warto także zwrócić uwagę na szczególnie okazałe drzewa. Zwykle będzie to dąb, lipa lub jesion. Są to tak zwane drzewa pomnikowe, które stanowią prawdziwe axis mundi cmentarza, a więc punkt łączący światy, po którym podróżują duchy. Tutaj najlepiej jest więc składać ofiary i zmawiać wszelkie modlitwy. Poznawszy ogólne zasady topografii, zagłębimy się teraz w specyficzny charakter cmentarnej flory, a jest on doprawdy niesamowity. Bez wątpienia rzuci się nam w oczy bez lilak, współcześnie zarastający całkowicie niektóre nekropolie. Był on sadzony po to, by zapewnić cieniom zmarłych schronienie. W gąszczu warto zwrócić także uwagę na głóg sadzony na grobie samobójców. Bluszcz obrastający ziemię, dawne pomniki i drzewa także mówi nam o istnieniu cmentarza. Jest to bowiem roślina zimozielona, a więc i nieśmiertelna. Wydając owoce zimą, wskazuje nam na moc życia odradzającego się ze śmierci.
Kolejną ważną rośliną jest konwalia, którą znajdziemy w pobliżu kwater dziecięcych, gdzie podkreśla miłość do przedwcześnie zmarłych. Zwróćcie zawsze uwagę także i na barwinek fiołek czarowników i nekromantów. Niezapominajki podkreślają pamięć o tych, którzy odeszli, aczkolwiek teraz, w listopadzie, próżno ich szukać wśród grobów. W ziemi umarłych wyrastają za to często i obficie różne rodzaje paproci. A przy okazji, poszukując roślin, natknąłem się także na czernidłaki rosnące na pobliskim polu. Z tych magicznych grzybów można przygotować znakomity atrament do zaklęć nekromancji, o czym mówiłem w jednym z odcinków. Pamiętajcie o tym, że grzyby znajdowane na ziemi umarłych mają wyjątkowe właściwości, z których warto korzystać. Nasza cmentarna wyprawa ma się już ku końcowi. Mam wszakże nadzieję, iż udało mi się przekazać Wam wiele cennych wskazówek, które pozwolą Wam odnaleźć i zaopiekować się duchowo zapomnianymi cmentarzami wokół Was. Warto na nich zawsze nieco posprzątać, usuwając śmieci i stare znicze. W tych czasach zaiste niewielu pamięta jeszcze o tych lokacjach, tym bardziej więc zachęcam Was, zatroszczcie się o nie. Ja zaś, uhonorowawszy zmarłych, powracam do świata żywych. Pamiętajcie wszakże, aby polubić Kuchnię Czarownika i zasubskrybować ją, jeśli jeszcze przez niedopatrzenie tego nie uczyniliście. Wyruszymy bowiem na niejedną wyprawę wiedźmim szlakiem. Ja zaś na dziś żegnam Was, no i do następnego zaklęcia!